Cześć ludzie, tutaj Wulpi. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować grę This War Of Mine, czyli jedną z lepszych produkcji tego roku. Gra zbiera same pozytywne opinie i jest stworzona przez naszych polskich rodaków od studia eleven bit Studios. No cóż, jako że jeszcze nie grałem w tą grę, to chętnie w nią zagram wraz z wami. Żebyście, zapraszam was do oglądania. Zaczynajmy. O co ogólnie chodzi? Jest stan wojenny, czyli w tej, w tej grze się wyróżnia to, że nie gramy tak jak w większości gier wojennych, czyli że gramy żołnierzami, tylko tym razem patrzymy ze strony cywilów. Jak to, jak się, jak są ich doznania, co się z nimi dzieje.
Musimy przeżyć po prostu do końca wojny. Z tego co widzimy, mamy, mamy tutaj Pawle. Z tego co przeczytałem, to jest sławnym piłkarzem. Bruno oraz Marco. Ja sobie teraz przeczytam ich biografię. Jak, ty, ja dam tylko na pięć sekund, jak chcecie, to sobie zatrzymajcie i przeczytajcie, bo nie chcę was znudzać. O dobra, ja już sobie przeczytałem biografię naszych bohaterów. Z tego co dowie-, dowiedziałem się, jak wcześniej mówiłem, Paweł jest piłkarzem, Bruno był sławnym kucharzem, a Pawle, znaczy Marco, był strażakiem. Bardzo zacna rola. Dobra, pora przeszukać ten dom. To jest zamknięte, to Pawle spróbuj iść tutaj. Ty, Bruno, lekko chory jesteś. Spróbuj, spróbuj to przełamać, żeby potem, żebyśmy potem mieli łatwiej. Co my tu mamy? Zioła, drobiazgi, wodę pitną oraz drewno. Okej. Dobra, to ty idź teraz sprawdź w to. Ty, Bruno, przeszukaj te słomki. Co tu mamy? Jedzenie bardzo się przyda. Drobiazgi i drewno. Mało rzeczy, ale zawsze coś. Części elektryczne, części. Okej. Sprawdźmy tą. Kolejne zioła i jeszcze więcej części. Zawsze coś. Dobra, Bruno, to spróbuj tamte drzwi przełamać. Tutaj Pawle próbuje się przekopać. Tak samo jak Marco. A spróbujemy to zrobić przed końcem dnia. Jak, wi jak widać na razie chyba u, u nich nawet lato jest. Nie, Bruno, ty tutaj wracaj. Znajdziemy potem dla ciebie leki.
Dobra, co tam Marko? W połowie się przekopał. No i Bruno nam znalazł kolejne części oraz wodę. Świetnie. Paweł już się prawie przekopał. No to Bruno też będziesz zaraz kopał. Eee, Bruno, nie wymigasz się. Wiem, że jesteś lekko chory, ale wspomóż nas. Dobra, Paweł, idź sprawdź, czy możemy tutaj coś sobie zrobić. Jakieś łóżko. Będą bardzo przydatne podczas nocy. Kto by chciał spać na podłodze? Niezbyt miło. Znaczy, łóżko sobie położymy gdzieś tutaj. Myślę, żeby zbudować dwa, dwa łóżka. Ponieważ założę, że zrobimy tak, że jedna osoba będzie sprawdzała, druga osoba będzie czuwała, a trzecia osoba będzie sobie spokojnie spała. Wtedy podczas następnego dnia będą te dwie osoby mogły sobie odespać w łóżku. O, Marko, już się przekopałeś, to sprawdź, co tam jest. A, ty jesteś lekko rank. Okej. To chyba Pawle wyślemy na poszukiwania dzisiaj. Najpierw niech nam zrobi drugie łóżko. Marko, spróbuj przejść przez te drzwi. Zamknięte. Dobra, to idź przekopaj tamtą rzecz. Z łopatą nam będzie łatwiej, ale na razie nie możemy jej zrobić, więc trudno. Dobra, Bruno się przekopał, sprawdźmy, co jest w tej szafce. Też zamknięte. Oż kurczę. Czy możemy coś tutaj zrobić? O, kuchenka będzie bardzo potrzebna. Do gotowania. Jako że Bruno jest kucharzem, to sobie zrobi dla siebie tą kuchenkę. Paweł, sprawdź, czy coś jeszcze jest do zrobienia. Słabo. Aparat improwiczny. Warsztat metalowy, kolektor deszczu, to nam się potem przyda. Radio, filtr, opał, krzesło. Krzesło jedno już mamy, ale no nie będę robił, nie będę marnował materiałów. No to sobie połóż się, póki możesz. No okej, nie chcesz. To idź sobie usiądź.
Nasz dzień zaraz się kończy, zaraz będzie noc. Zobaczymy, jak to będzie. Dzisiejszej nocy. Gdzie się tu Marko przekupuje, póki może. Dobra. Z tego co patrzę, to Marko ma najwięcej miejsca, więc on będzie szukał. Paweł niech czuwa, a Bruno niech sobie śpi w łóżku. Niech się wykuruje. Co my tu mamy? Opuszczony domek. Rodzina zabarykadowała się w tym domu, ale napastnicy i tak dostali się do środka. Od tamtej pory domek stoi opuszczony. Być może znajdziemy tam jednak użyteczne przedmioty, które rabusie przeoczyli lub postawili. Jedzenie... O, jedzenie nam się przyda. No to i tam idziemy. Nic nie bierzemy. Przepraszam, jeśli mamy zatkany nos. Tak mnie słychać, bo po prostu trochę <laughs> choruję, więc taki jest efekt. Strzelniczy to się przyda, kiedy już będziemy mieli jak, jakąś broń. O, tylko jakiś szczur. Byłyby kłopoty, gdyby była jakaś, była jakaś inna osoba. Dobra, trochę części. Jedzenie mi się przyda. Części, części. Dobra, więcej nie możemy. Zobaczmy, co jest jeszcze tylko tutaj i spadam do domu. Chyba że sobie sp- sprawdzimy, co jest innego. Kawę mamy, skręt, nawóz. Ja chyba zostawię. Na razie ten proch strzelniczy i wezmę sobie nawóz, się przyda w domu. Patrzmy, nic nowego. Możemy części wziąć. O, lodówka. Tutaj musi być coś z jedzenia. O, jest.
Wodę pitną też będziemy potrzebowali. Gdzie jeszcze możemy wziąć części. Dobra. Spróbujemy się przełamać przez te drzwi, żebyśmy potem nie musieli. I wracamy. Noc była spokojna, to już żadnych bandytów nie było na szczęście. Bruno, spróbuj nam coś ugotować, jeśli możesz. Ty, Pawle, na razie idź spać, tak samo jak Marko. Z leków niestety nic nie znaleźliśmy, ale... Cóż, co potrzebujemy? Opon. Z części zrobimy, bo mamy ich dużo. Wystarczy? To weźmiemy sobie jeszcze jeden i zrobimy od razu trzy posiłki. Żeby wszyscy mogli się najeść. Wystarczy nam tak? Nie, musimy z normalnych. Tu Bruno nam teraz ugotuje. Wszystko mieli. Sobie zje, sprawdzimy, czy możemy coś gotować. Fu, coś zrobić. I pójdzie dalej kopać. Chłopa-, chłopaki się wtedy wyśpią. Spokojnie. Warsztat. Postawmy go gdzieś tutaj. A nie, nie, Dobra. Dobra. Zrobiłem jakiś błąd, ale nic się nie stało. Dobra, sprawdźmy, co tutaj muszę zrobić. Łom, wytrychy, łopatę. O, łopata by się przydała. Oraz nóż. Hmm. Wytrychy by nam by się przydały, żeby przejść przez te drzwi. I odblokować tą szafkę. Dobra, no ty lubisz palić, widzę. Okej. Warto wiedzieć. Dobra, Paweł, ty idź zjedz, potem pójdziesz spać. Mamy dużo czasu. A, Bruno, już pamiętam, co miałem, co miałeś zrobić. Miałeś dokończyć i przekopywać tamtą, tamtą rzecz. No idź. Oj tam, Bruno, tak jest na razie ciepło, że na razie nie potrzebujemy robić piecyka. Nie narzekaj. Ważne, że mamy gdzie nocować. Dobra, teraz niech Marko sobie zje. O, już się wyspał, to okej. Oj, tam chłopie, wytrzymasz. Ech, też, też potrzebujemy klucza. No dobra. To chyba wszystko, co możemy zrobić na dziś. Bo ten... Te drzwi to chyba były na... E, zamknięte na klucz, z tego co pamiętam. Potrzeba wytrycha. Ale sprawdźmy, żeby nie było. Tak, zamknięte. Dobra, chyba nic innego nie możemy robić. Kończymy ten dzień. Dzisiaj znowu wyślemy Marko. Tym razem Paweł będzie czuł. Nie, właściwie to Bruno ostatnio czuwał, ale... Nie. Już się pomieszałem. <laughs> Nie, Paweł chyba ostatnio czuwał, więc... Poza tym on jest zdrowszy, więc... Tylko szybciej biega, to lepiej, żeby on czuwał tej nocy. Chociaż czuję, że coś się źle wydarzy. Że ktoś do nas wpadnie, ale... Paweł chyba da radę.
Te materiały nam się teraz przydadzą do zrobienia tych wytrychów. Oraz bierzemy wszystko, co się da i spadamy. Chyba będziemy kończyli na dzisiaj. Dobra, więcej nie możemy. Idziemy. Jedzenia na razie starczy. A, a nie mówiłem? Teraz. Bruno stał się lekko ranny. Ktoś próbował nas okraść i sprawili wrażenia zdeterminowanych, więc nie wyrządzili dużych strat. Szkoda, że nie mieliśmy żadnej broni. Bruno jest ranny, ale napastnicy nic nie ukradli. Jesteśmy w stanie się bronić. To świetnie. Nic, nic nam nie ukradli, a niestety Bruno jest, stał się lekko ranny przez tych napastników. No nic, chyba będziemy na dzisiaj kończyć. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Napiszcie, co myślicie w komentarzach i co o tym filmie i, no, dziękuję za oglądanie. A, jeszcze jedna sprawa. Jeśli pamiętacie tamten filmik, kiedy nagrywałem z jogurtem polskim? Ta, trochę się sfiksowało z moim komputerem i usunęło mi wszystkie pliki lokalne, więc taki problem, że świat nasz się usunął. Py- I pytanie, co my mamy teraz z tym zrobić. Jogurta poza tym w ogóle nie ma, więc jeszcze mu o tym nie powiedziałem. Nie ma już go chyba od połowy miesiąca. Tak. Dobra. Jeśli macie jakieś sugestie, to napiszcie je w komentarzach. Mam, mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję, do widzenia.